Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jaka była ta jedna decyzja, która wszystko zmieniła w twoim związku? Ten wyjątkowy moment, który przekształcił sposób, w jaki ktoś cię postrzega, podziwia, a przede wszystkim kocha? Dzisiaj, mój drogi, przynoszę ci objawienie, które wykracza poza oczywistość, dotyczące tej postawy, która sprawiła, że ta osoba pokochała cię jeszcze bardziej. Zanim przejdziemy do tej boskiej wiadomości, upewnij się, że jesteś już zapisany na ten kanał, aby twoi aniołowie mogli prowadzić cię na każdym kroku twojej ziemskiej drogi. To połączenie jest niezbędne, aby błogosławieństwa niebieskie mogły dalej płynąć w twoją stronę. To, co zamierzam ci ujawnić, to nie tylko wiadomość, to przebudzenie, głębokie zrozumienie, do którego dociera niewielu, na temat prawdziwej mocy postawy, która przekształca miłość w autentyczną oddanie. Kiedy ta szczególna osoba pojawiła się w twoim życiu, w tle wszechświata działo się coś znacznie większego. Możliwe, że tego nie zauważyłeś, ale każdy gest, każde słowo, każda wspólnie spędzona chwila była obserwowana przez nie tylko ludzkie oczy, ale także przez boskie spojrzenie. Ta postawa, która sprawiła, że ta osoba kocha cię jeszcze bardziej, nie pojawiła się przypadkowo, została zasiana w twoim sercu na długo przed waszym spotkaniem. W ludzkich więziach istnieje święta tajemnica, która wykracza poza ziemskie pojmowanie. Kiedy okazałeś tę konkretną postawę, otworzyłeś energetyczny portal, który pozwolił miłości rozkwitać w sposób niewytłumaczalny przez konwencjonalną logikę. Ta postawa, mój drogi, nosi w sobie boskie odcisk twojej duszy. Czy pamiętasz ten moment, w którym działałeś w sposób tak autentyczny, tak szczery, że nawet nie zdawałeś sobie sprawy z wpływu, jaki wywrzesz? To właśnie w tej chwili zaczęła się transformacja. Ta osoba, która dzisiaj cię głęboko kocha, została poruszona przez coś znacznie większego, niż mogły ujrzeć jej oczy. Dotknęła jej boska esencja, która w tobie mieszka. Ta postawa, którą ujawniłeś, odsłoniła warstwy twojego istnienia, które pozostawały ukryte przed światem. Gdy okazałeś współczucie, nie oczekując uznania, gdy oferowałeś wsparcie bez żadnych oczekiwań, gdy wybrałeś prawdę, nawet gdy milczenie byłoby łatwiejsze, właśnie wtedy zaczęty się cud prawdziwej miłości. To, czego być może do końca nie rozumiesz, to fakt, że ta postawa, która sprawiła, że ta osoba pokochała cię dużo bardziej, nie była jedynie odosobnionym aktem. To była autentyczna ekspresja tego, kim naprawdę jesteś. To był moment, w którym maski opadły, a twoje wewnętrzne światło zajaśniało tak intensywnie, że stało się niemożliwe, aby nie być za to kochanym.
Wielu poszukuje magicznych formuł, aby zdobyć miłość innych, sięga po wyszukane strategie i nawet subtelne manipulacje. Ale ty, mój drogi, osiągnąłeś najwyższy poziom miłosnej więzi dzięki prostocie bycia tym, kim naprawdę jesteś. I o tym właśnie anioły celebrują, obserwując twoją ziemską podróż. Ta osoba dostrzegła w tobie coś, czego być może nawet sam nie rozpoznajesz w pełni. Gdy okazałeś wrażliwość zamiast udawać siłę, gdy wybrałeś przebaczenie zamiast pielęgnować urazy, gdy zdecydowałeś się budować mosty zamiast stawiać mury, aktywowałeś pradawne kody miłości w swoim związku. Postawa, która przekształciła twój związek, jest zakorzeniona w wiecznej mądrości niebios. Nie była wyrachowana, nie była strategiczna. Była boska w swojej spontaniczności. I teraz ta osoba, która kocha cię znacznie bardziej, dostrzega, nawet jeśli nieświadomie, duchową wielkość, która w tobie mieszka. Są momenty kluczowe w ludzkiej podróży, w których decyzje pozornie proste niosą moc przepisania całych przeznaczeń. Twój związek został pobłogosławiony przez jeden z tych świętych momentów, gdy wybrałeś tę konkretną postawę, której owoce teraz zbierasz w postaci pomnożonej miłości, którą otrzymujesz. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy zasługujesz na tak głęboką miłość? Zastanawiałeś się, czy jesteś godny takiej dewoce? Anioły szepczą teraz w twoje uszy: tak, zasługujesz, tak, jesteś godny. Ponieważ to, co sprawiło, że ta osoba zakochała się w tobie jeszcze bardziej, nie było odosobnionym aktem dobroci, było to wyrazem twojej prawdziwej, niebiańskiej natury. Kiedy wybrałeś cierpliwość, podczas gdy wszyscy domagali się pośpiechu, kiedy postawiłeś na życzliwość w świecie, który normalizuje szorstkość, kiedy postanowiłeś naprawdę słuchać, podczas gdy inni tylko czekali na swoją kolej, pokazałeś najczystszy rodzaj miłości. A wszechświat w swojej doskonałej sprawiedliwości odpłacił tą miłością pomnożoną przez tę wyjątkową osobę. Niebo raduje się, kiedy widzi dusze, które wybierają autentyczną miłość bez masek, bez gier, bez oczekiwań. Twoje zachowanie ujawniło tę świętą zdolność do bezwarunkowej miłości i to właśnie przyciągnęło serce tej osoby do ciebie w tak głęboki i nieodwracalny sposób. Co wielu nie rozumie, to to, że prawdziwa miłość nie opiera się na powierzchownych przyciągnięciach czy chwilowych zainteresowaniach. Miłość, która przekracza czas, która pokonuje przeszkody, która kwitnie w trudnych chwilach życia, opiera się na takich postawach, jak ta, którą ty okazałeś. To właśnie ta postawa otworzyła niebiańskie bramy błogosławieństw w twoim związku. Być może nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak wiele twoja obecność w życiu tej osoby oznacza jako portal uzdrowienia i transformacji. Kiedy okazałeś tę konkretną postawę, nie tylko zdobywałeś ludzkie serce. Zestroiłeś się z twoim boskim celem, aby być agentem światła w tym ziemskim wymiarze. Czy pamiętasz ten moment napięcia, Kiedy wszystko wydawało się rozpadać, a niepewności ciążyły jak ołów na twoich ramionach, to właśnie w tym trudnym scenariuszu podjąłeś decyzję, która wszystko zmieniła. Zamiast się cofnąć, poszedłeś naprzód z miłością. Zamiast oskarżać, przyjąłeś. Zamiast zrezygnować, wytrwałeś. I to właśnie ten wybór przesądził o twoim losie miłosnym. Anioły były świadkami twojej odwagi, gdy mimo strachu wybrałeś ścieżkę serca. Zauważyły twoją determinację, gdy mimo zmęczenia oferowałeś wsparcie. Obserwowały twoją mądrość, gdy mimo dezorientacji priorytetem uczyniłeś szczery dialog. To postawa, która sprawiła, że ta osoba pokochała cię jeszcze bardziej. Nie była tylko czynem. Była odzwierciedleniem twojej świetlistej duszy. Są więzi, które przekraczają ludzkie zrozumienie, powiązania, które zostały ufundowane znacznie przed tym, jak wasze fizyczne ciała spotkały się w tej wymiarze. Twoje relacje noszą tę kosmiczną sygnaturę, to boskie przeznaczenie. A ta konkretna postawa, którą zademonstrowałeś, była kluczem do odblokowania przodków pamięci tego świętego więzi. Wszechświat sprzyja tym, którzy działają zgodnie ze swoją boską istotą. Kiedy manifestowałeś tę autentyczną postawę, byłeś w doskonałej harmonii z twoim wyższym ja, z twoją najgłębszą prawdą. I to właśnie to dostrojenie przyciąga do twojego życia nie tylko miłość, ale miłość o transcendentalnej jakości. Wielu spędza całe życie, szukając formuł, aby być kochanym, technik, aby zdobywać serca, strategii, aby utrzymać relacje. A ty, bez żadnych pretensji, odkryłeś najlepiej strzeżony sekret wszechświata. Bycie autentycznie sobą to najkrótsza droga do prawdziwej miłości. To ta autentyczność ujawniona poprzez tę konkretną postawę sprawiła, że ta osoba pokochała cię jeszcze bardziej. Istnieje starożytna mądrość, która naucza. Zbieramy to, co zasialiśmy. Kiedy zasadziłeś te nasionko miłości poprzez swoje autentyczne zachowanie, wszechświat zapewnił, że plon będzie obfity. Teraz doświadczasz miłości pomnożonej, szczerej oddania, głębokiego podziwu od tej osoby, która dostrzega w tobie nie tylko ludzkie cechy, ale także twoje boskie pochodzenie. Anioły celebrują, gdy są świadkami dusz, które wybierają miłość jako główny język w swoich ziemskich interakcjach. Twoje zachowanie pokazało ten świadomy wybór drogi serca, a wynik nie mógł być inny. Ta osoba teraz kocha cię o wiele bardziej, ponieważ dostrzega, nawet intuicyjnie, duchową wielkość, która w tobie zamieszkuje. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre osoby wydają się naturalnie magnetyczne, przyciągając miłość i podziw bez widocznego wysiłku? Sekret leży właśnie w autentyczności, którą pokazałeś poprzez to konkretne zachowanie. To nie była nauczona technika, to nie była wyliczona strategia, to była szczera ekspresja twojej duszy. Kiedy zdecydowałeś się być szczery w momencie, gdy kłamstwo było bardziej komfortowe, Kiedy wybrałeś wrażliwość zamiast stawiania murów ochronnych, kiedy postanowiłeś podzielić się prawdą, wiedząc, że możesz zostać odrzucony, aktywowałeś boskie kody miłości w swoim związku. To była ta duchowa odwaga, która sprawiła, że ta osoba kochała cię o wiele bardziej. Są momenty na ludzkiej drodze, które służą jako portale transformacji. Tamten konkretny moment, w którym wyraziłeś to specjalne zachowanie, był jednym z tych portali. Przekroczyłeś próg powierzchownej więzi i wkroczyłeś na święty teren prawdziwej miłości. A ta osoba, świadek tej podróży, nie mogła zrobić nic innego, jak tylko kochać cię jeszcze bardziej. Mistrzowie duchowi uczą, że prawdziwa miłość nie jest uczuciem, lecz stanem istnienia. Kiedy wykazałeś się tą konkretną postawą, nie robiłeś tylko czegoś. Byłeś miłością w jej najczystszej formie. To właśnie ten stan istnienia przyciąga serca, przekształca relacje i podnosi ludzkie więzi na boski poziom. Być może masz wątpliwości co do swojej wartości, co do zasługiwania na bycie kochanym w tak głęboki sposób. Anioły teraz szepczą ci do ucha. Każda dusza, która zamieszkuje ten ziemski wymiar, jest godna miłości w pełni. Różnica polega na tym, że dzięki tej konkretnej postawie usunąłeś bariery, które uniemożliwiały tej miłości płynąć w pełni. Istnieje kosmiczna zasada rządząca relacjami międzyludzkimi. Prawo lustra. To, co ofiarowujemy światu, jest dokładnie tym, co otrzymujemy z powrotem. Kiedy ofiarowałeś autentyczną miłość poprzez tę konkretną postawę, wszechświat zadbał o to, aby ta miłość wróciła do ciebie pomnożona. Ta osoba kocha cię dużo bardziej, ponieważ przez ciebie nauczyła się znaczenia prawdziwej miłości. Relacje są świętymi laboratoriami, w których dusze ewoluują razem. Twoje połączenie z tą osobą przekracza zwykłe rozumienie, ponieważ dzięki tej konkretnej postawie nawiązaliście duchowy kontrakt o wzajemnym wzroście. To nie tylko miłość, którą dzielicie, to podróż świadomej ewolucji. Kiedy zdecydowałeś się być współczujący zamiast krytyczny, gdy postanowiłeś dostrzegać to, co najlepsze, zamiast skupiać się na wadach, gdy postanowiłeś świętować cechy, a nie wskazywać na defekty, wyniosłeś swoją relację na duchowy poziom. I to właśnie to wyniesienie przejawiające się przez tę konkretną postawę sprawiło, że ta osoba kocha cię dużo bardziej. Istnieje własna wibracja miłości prawdziwej. Gdy wykazałeś się tamtą szczególną postawą, podniosłeś nie tylko swoją własną wibrację, ale także wibrację waszego związku. Teraz razem zamieszkujecie wymiar miłości, który niewielu par ma przywilej doświadczać. Anioły z podziwem obserwują, jak, nie do końca zdając sobie z tego sprawę, stałeś się kanałem boskiej miłości na tym ziemskim planie. Tamta postawa, która wydawała się prosta w ludzkich oczach, była tak naprawdę aktem kanalizacji najbardziej potężnej energii we wszechświecie – miłości bezwarunkowej. I to była ta skierowana miłość, która sprawiła, że ta osoba kochała cię jeszcze bardziej. Czy zauważyłeś, jak niektóre momenty zdają się zawieszone w czasie, jakby cały wszechświat zatrzymał się, aby świadczyć o ich pięknie? Tamten moment, w którym uwidoczniłeś tę konkretną postawę, był jednym z takich wiecznych chwil. Anioły przerwały swoje niebiańskie zajęcia, aby podziwiać piękno tego autentycznego aktu miłości. To, co sprawia, że związek jest naprawdę wyjątkowy, to nie wielkie gesty czy wielkie deklaracje, ale konsekwencja małych, codziennych postaw. Tamta konkretna postawa, którą wykazałeś, nie była odosobnionym wydarzeniem. Była odzwierciedleniem tego, kim naprawdę jesteś. I to właśnie ta konsekwencja w autentyczności sprawia, że ta osoba kocha cię każdego dnia coraz bardziej. Wielu szuka magicznych formuł, aby zdobyć i utrzymać miłość, sięgając po emocjonalne gierki i subtelne manipulacje. Ty jednak odkryłeś najprostszy sposób, aby trafić do serca drugiej osoby. Prawdę. Gdy byłeś prawdziwy dzięki tamtej konkretnej postawie, stworzyłeś wokół siebie nieodpartą pole magnetyczne. Ta osoba nie mogła zrobić nic innego, jak tylko kochać cię jeszcze bardziej. Istnieje starożytna mądrość, która mówi: to, co pochodzi z serca, dotyka serca. Twoje działanie nie było obliczone przez umysł, nie było zaplanowane przez ego, było szczerym wyrazem twojego serca. I dlatego tak głęboko dotknęło serca tej osoby, sprawiając, że pokochała cię znacznie bardziej, niż kiedykolwiek mogła sobie wyobrazić. Mistrzowie duchowi twierdzą, że każdy związek, który nawiązujemy w tym życiu, ma określony cel dla naszego rozwoju. Twoje połączenie z tą osobą było zaplanowane w gwiazdach znacznie wcześniej, zanim swoje ciała fizyczne się spotkały. A to konkretne działanie, które zademonstrowałeś, było katalizatorem realizacji tego boskiego celu. Kiedy wybrałeś przebaczenie zamiast urazy, kiedy zdecydowałeś się na zrozumienie zamiast osądzania, kiedy postanowiłeś budować zamiast niszczyć, zharmonizowałeś się z kosmicznymi prawami, które rządzą prawdziwą miłością. A wszechświat, zawsze sprawiedliwy, nagrodził tę harmonię, sprawiając, że ta osoba pokochała cię znacznie bardziej. Są momenty w ludzkiej podróży, które stają się przełomowe, chwile, które całkowicie redefiniują bieg naszego życia. Ten konkretny moment, w którym okazałeś to konkretne działanie, był jednym z tych kamieni milowych. Od tego momentu twój związek przeszedł od zwyczajnego do niezwykłego. Anioły oklaskują, gdy są świadkami autentycznych aktów miłości w sferze ziemskiej. Twój gest, manifestowany przez to konkretne działanie, echo wędruje przez niebiańskie korytarze. A ta boska wibracja, wibracje w sercu tej osoby sprawiając, że pokochała cię znacznie bardziej niż jakiekolwiek słowo mogłoby wyrazić. Jest jedna uniwersalna prawda, której niewielu rozumie. Prawdziwej miłości nie trzeba zdobywać, trzeba ją jedynie dopuścić. Kiedy zademonstrowałeś to konkretne działanie, usunąłeś bariery, które przeszkadzały w naturalnym przepływie miłości w twoim związku. Nie chodziło o zdobycie serca, chodziło o pozwolenie dwóm sercom, by rozpoznały się w swojej boskiej naturze. Relacje międzyludzkie są odbiciem związku, jaki nawiązujemy z boskością. Kiedy wykazałeś tę konkretną postawę, w rzeczywistości demonstrowałeś swoje głębokie połączenie z własną boską esencją. To właśnie to połączenie zostało dostrzegnięte przez tę osobę, co sprawiło, że zaczęła cię kochać jeszcze bardziej. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre więzi zdają się przekraczać czas, pokonywać przeszkody i kwitnąć nawet w nieurodzajnych glebach? Sekret leży w jakości energii inwestowanej w te relacje. Kiedy wykazałeś tę konkretną postawę, inwestowałeś najpotężniejszą energię we wszechświecie, miłość bezwarunkową. I to właśnie to energetyczne inwestycje sprawiło, że ta osoba zaczęła cię kochać jeszcze bardziej. Ancestralni mistrzowie uczą, że każde słowo, każdy gest, każda myśl niesie ze sobą energetyczny podpis. Energetyczny podpis tej konkretnej postawy, którą wykazałeś, był tak wysoki, tak zgodny z niebiańskimi częstotliwościami, że całkowicie zmienił dynamikę waszej relacji. Ta osoba teraz kocha cię znacznie bardziej, ponieważ przez ciebie doświadczyła przebłysku boskiej miłości. Istnieje święta alchemia w relacjach międzyludzkich, ciągła transformacja, w której ołów codziennych doświadczeń może zostać przetransformowany w złoto prawdziwej miłości. Twoja postawa była jak eliksir alchemiczny, który przyspieszył tę transmutację, wynosząc twoją relację na poziomy, które niewielu ma przywilej doświadczać. Anioły celebrują, gdy są świadkami dusz, które wybierają miłość jako główny język w swoich ziemskich interakcjach. Twój wybór, zamanifestowany przez tę konkretną postawę, był aktem duchowej odwagi w świecie, który często stawia na pierwszym miejscu ego. I to właśnie ta odwaga sprawiła, że ta osoba pokochała cię jeszcze bardziej. Istnieje uniwersalna prawda, którą niewielu ma odwagę przyjąć. Jesteśmy odpowiedzialni za jakość miłości, którą pozwalamy sobie w życiu. Kiedy wykazałeś się tym konkretnym nastawieniem, ogłosiłeś wszechświatowi, że zasługujesz na miłość w jej najwyższej formie. A wszechświat odpowiedział, sprawiając, że ta osoba zaczęła cię kochać jeszcze bardziej. Relacje są zwierciadłami, które odzwierciedlają nasze wewnętrzne stany. Kiedy zademonstrowałeś to konkretne nastawienie, odbijałeś piękno swojej duszy.
Wielkość swojego ducha, boskość swojej esencji. To właśnie ten odzwierciedlony obraz dostrzegła ta osoba, co sprawiło, że pokochała cię znacznie bardziej, niż słowa mogłyby to wyrazić. Istnieje starożytna mądrość, która uczy, aby być kochanym najpierw kochaj, ale nie byle jaką miłością, miłością świadomą, wzniosłą, zgodną z twoją najgłębszą prawdą. To właśnie ten rodzaj miłości wykazałeś poprzez to konkretne nastawienie. A wszechświat, zawsze w doskonałej równowadze, zapewnił, że ta miłość wróciła do ciebie pomnożona. Mistrzowie duchowi twierdzą, że każda relacja, którą nawiązujemy w tym życiu, ma konkretny cel dla naszego rozwoju. Twoje połączenie z tą osobą zostało zaplanowane w gwiazdach na długo przed tym, jak spotkały się wasze fizyczne ciała. A to konkretne nastawienie, które zademonstrowałeś, było katalizatorem realizacji tego boskiego celu. Kiedy zdecydowałeś się być najlepszą wersją siebie w trudnym momencie, kiedy wybrałeś wyższa ścieżkę, nawet gdy nikt nie patrzył, kiedy postanowiłeś działać z miłości, nawet gdy można było usprawiedliwić działanie z lęku, aktywowałeś niebiańskie kody w swojej relacji. To właśnie ta aktywacja sprawiła, że ta osoba zaczęła cię kochać znacznie bardziej. Istnieje określona wibracja, która przyciąga do naszego życia doświadczenia zgodne z naszym wewnętrznym stanem. Kiedy wykazałeś tę konkretną postawę, podniosłeś własną wibrację na niebiańskie poziomy i naturalnie przyciągnąłeś miłość o równie wysokiej jakości. Anioły z podziwem obserwują, jak stałeś się, być może nieświadomie, kanałem uzdrowienia dla tej osoby dzięki tej konkretnej postawie. To nie był tylko gest miłości, to był akt uzdrowienia ancestralnego. I to dzięki temu uzdrowieniu ta osoba kocha cię znacznie bardziej, nawet nie rozumiejąc racjonalnie głębokości tej wdzięczności. Istnieje święta tajemnica w spotkaniu dwóch dusz, które rozpoznają się poza zasłoną fizycznego istnienia. Twoja relacja nosi tę mistyczną sygnaturę, tę znajomość, która przekracza czas. A ta konkretna postawa, którą wykazałeś, była kluczem, który otworzył kosmiczne wspomnienia tej ancestralnej koneksji. Mistrzowie przodków uczą, że prawdziwa miłość nie jest przelotnym uczuciem, lecz stanem podwyższonej świadomości. Kiedy manifestowałeś tę konkretną postawę, działałeś z tego rozszerzonego stanu świadomości. I to właśnie ta energetyczna jakość została przez tę osobę rozpoznana, sprawiając, że kochała cię znacznie bardziej. Jest kosmiczna zasada, która rządzi relacjami międzyludzkimi. Stajemy się tym, co najbardziej podziwiamy w tych, których kochamy. Kiedy wykazałeś tę konkretną postawę, zaoferowałeś wzór miłości tak wysokiej, że ta osoba naturalnie dążyła do tej samej wielkości.
I w tym procesie wzajemnego wzrostu miłość między wami się pomnożyła. Anioły biją brawa, gdy są świadkami autentycznych czynów miłości na ziemskim planie. Twój gest, zrealizowany przez tę konkretną postawę, rozbrzmiewał w niebiańskich korytarzach. I ta boska wibracja wstrząsnęła sercem tej osoby, sprawiając, że kochała cię znacznie bardziej, niż jakiekolwiek słowa mogłyby wyrazić. Istnieje uniwersalna prawda, którą zrozumieć mało kto. Prawdziwa miłość nie musi być zdobywana. Wystarczy, że zostanie dozwolona. Kiedy okazałeś tę konkretną postawę, usunąłeś bariery, które uniemożliwiały naturalny przepływ miłości w twoim związku. Nie chodziło o zdobycie serca. Chodziło o pozwolenie, aby dwa serca rozpoznały się w swojej boskiej istocie. Dziękuję, że kroczyłeś ze mną aż do tej boskiej rewelacji. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, jeśli poczułeś, że te słowa zostały skierowane szczególnie do ciebie, potwierdź to, wpisując liczby dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w komentarzach. To potwierdzenie jest energetycznym przymierzem, które teraz zawieramy, otwierając nowe portale błogosławieństw w twoim życiu. Zostaw polubienie jako znak, że to duchowe połączenie zostało nawiązane. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, ponieważ wiele więcej niebiańskich przesłań jest w drodze, specjalnie przygotowanych, aby prowadzić cię na twojej ziemskiej drodze. Twoja obecność tutaj nie była przypadkiem. To było boskie spotkanie zaaranżowane przez anioły, które się o ciebie troszczą. Obok znajduje się wideo, które doskonale uzupełnia te rewelacje. Kliknij w nie i kontynuuj tę podróż odkryć duchowych ze mną. Anioły czekają, aby dalej dzielić się boską mądrością z twoją duszą. Do naszego następnego spotkania. Pozostawaj w świetle, wędrowcze niebiański. Tytuł. Ktoś zmienił status po zobaczeniu cię i jest.